Cześć, witajcie na kanale trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Zapraszam na ocenę spotkania G K S Katowice Wisła Kraków. Zanim jednak przejdę do oceny tego meczu, zachęcam wszystkich do subskrypcji mojego kanału, a także do przycisku lubię to pod filmem. Zacznijmy sobie tak, Wisła naprawdę imponuje, bo przede wszystkim mówimy o czwartej wygranej z rzędu, czwartej wygranej w tym roku kalendarzowym, także naprawdę ta wiosna dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w wykonaniu podopiecznych Radosława Sobolewskiego no jest wspaniała. W końcu oglądamy Wisłę taką, jaką chcieli oglądać kibice zaraz po spadku. Nie mówimy tutaj o jakiejś takiej niemrawej grze czy dowożeniu wyników, ale wręcz przeciwnie. Mam wrażenie, że na kanwie poprzednich spotkań, kiedy to Wisła potrafiała odrabiać straty, czytaj mecz z, chociażby z Arką Gdynia, czy kilka innych spotkań. Dzisiaj mówimy o naprawdę dobrym wykonaniu Wisły spotkaniu na każdej płaszczyźnie. Zgadzał się atak pozycyjny, wykończenie, co wcześniej, umówmy się, kulało i decyzyjność w polu karnym. Jedyne co, ale to też nie chcę być czepialski, wydaje mi się, że można było przyspieszyć trochę akcję dużo wcześniej, to znaczy brakowało takiej piłki diagonalnej w pewnej fazie ataku, czasami dochodziło do głupich strat z uwagi na, nie wiem, brak pomysłu albo jakieś inne e, sprawy. Przede wszystkim mówimy o napastniku Luisie Fernandezie, napastniku pomocniku, który jest odpowiedzialny w Wiśle za strzelanie bramek, prawdziwy lider przez, przez duże L, dwie bramki Hiszpana na koncie, tym samym awansował na czub klasyfikacji strzelców, łącznie to jest piętnaście trafień i trzy asysty Fernandeza. Ja poprzedni film zatytułowałem Twarz Wisły ma twarz Luisa Fernandeza, bo naprawdę jest to piłkarz, który tą Wisłę niesie. Na nim jest oparta myśl. To oczywiście jest pewien atut, natomiast pamiętajmy, że często zdarza się tak, że jeżeli drużyna jest uzależniona od jednego piłkarza, no to po pierwsze łatwo ją rozpracować, po drugie, jeśli taki piłkarz tobie wypada, mogą pojawić się problemy. Dzisiaj również aktywny był Rodado, który zdobył bramkę na trzy do zera. Mam wrażenie, że naprawdę piłkarz, który czuje się świetnie w polu karnym. Te wszystkie takie piłki, które do niego dopadają, świetnie kończy, bo nie jest to tylko bramka dzisiaj, ale też te trafienia wcześniej, takie wstrzelone naprawdę w jego stylu. Tymczasem G K S to jest taka drużyna, która atakowała, która nie bała się grać w piłkę. Przede wszystkim ta bramka na jeden do trzech w wykonaniu zmiennika Jakuba Raka, który pojawił się ledwie cztery minuty wcześniej. To też pokazuje, że G K S próbował atakować. Nie była to drużyna, która, no powiedziałbym, skóry tanio sprzedała, jednak do końca Wisła no gdzieś tam mądrością i pewien sposób doświadczenia nie pozwoliła sobie, by więcej bramek padło, nie wypuściła tego zwycięstwa z rąk. Najciekawiej było w drugiej części meczu i nie zawiedliśmy się, bo po pierwsze miałem wrażenie, że no to będzie taki mecz, w którym no Wisła może poszukać jakiegoś szczęśliwego trafienia i ewentualnie wygrać. Nie rozczarowałem się, jako powiedzmy kibic piłki były emocje, były bramki, czyli to, co cieszy. Rzut oka na tabelę, tak to wygląda w tej chwili. Jak widzicie, biała gwiazda zameldowała się w tej strefie barażowej, to jest szósta lokata ponownie, bo wcześniej przed poprzednią kolejką również tam się zameldowała, wypadła po zwycięstwie Arki Gdynia, trzydzieści sześć punktów na koncie. G K S Katowice tymczasem dziesiąta pozycja, dwadzieścia dziewięć oczek. Podopieczni Rafała Góraka pokazali naprawdę niezłą piłkę w wielu tego słowa znaczeniach, natomiast no, brakowało, e, mam wrażenie, na tle Wisły no jednak jakości. Mówimy tu o drużynie kadrowo zdecydowanie silniejszej, która była przede wszystkim pewna siebie, emanowała no, dużą mocą, no i po prostu była dzisiaj lepsza. Dzięki, tak to wyglądało z mojej perspektywy. G K S Katowice przegrał jeden do trzech z Wisłą Kraków. Was serdecznie zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do przycisku lubię to pod filmem i do zobaczenia w kolejnych materiałach.